Dobra, kochani, Alfa wróciła, słuchajcie, zajmiemy się robotą, a później opowiem. Ten silnik ma problem z odmą silnika i z zasysaniem od dołu ropy, kurwa, oleju. Oleju, wszystko wam pokażę później. Na razie pierw robota, później rozmowa, hej. No i dobra, na początku trzeba zdjąć filtr, tą rurę, to wszystko robi wyjazd, także zaczynamy od tego. Alfiarze nazywają to Scudetti, czyli serce Alfy. Mi się wydaje, że tu jest serce, ale tu chłopak już rozkręca. Arbeit, Arbeit, schneller, weiter!
There's gonna be oil here.
May, I don't know. Probably some.
Maybe a little bit.
Maybe little. No i dobra, słuchajcie, napinacz trzeba napiąć, gdzieś jest, że włożymy, więc napinacz napiąć, poluzować i ściągnąć pęknięty pasek, także. No i dobra, zablokujcie sobie, tam wchodzi ten pasek, już jest luźny. Czekajcie, może jeszcze wezmę kartkę, narysuję, jak ten pasek idzie, żebym się później nie pomylił. Dobra, narysowałem sobie piękny rysunek, jak pasek idzie. Będziemy wiedzieć, jak założyć. Pamięć jest krótka, lecz doskonała.
Oh my god.
We have two belt.
Is it two or is it
Mamy dwa. No, should be no like that. You see numbers. Dobra, żeby tension zdjąć, to ta środkowa, napinać, żeby zdjąć, to ta środkowa śruba ściągamy i powinien być PC valve za tym. No słuchajcie, za tym są cztery śruby i trzeba je odkręcić i tam gdzieś się wkręca śrubkę, dupka numer 5, powinno wykręcić się to. Dobra, pierw wykręcamy to i tyle.
Dobra, misiaki, pisiaki, teraz tak. Wkręcamy sobie tu śrubki. Wkręcając te śrubki, powinno nam wyjść cały ten, jak to nazwać? No PCV valve niech będzie, odma. Okay guys, that bolt turn in and when you turn should be PCV valve slow and slow come out. No i dobra, słuchajcie, jak widzicie, wkręcając robi się powoli tutaj mały otworek i wkręcamy tak jedno, drugie jedno, drugie, widzicie, już powoli wychodzi. Yes. No dobra, słuchajcie, stary, nowy się różni. Podejrzewam, że ten już jest poprawiony technicznie. W środku, jak już wyciągniemy ten cały metalowy, jest w środku na imbus czwóreczkę. Imbus czwóreczka wykręcamy. Ja próbowałem ciągnąć, ale tam jest jeszcze śrubeczka, więc wykręcamy tą śrubeczkę, następnie wyciągamy. Teraz wkładamy tego gościa i skręcamy wszystko z powrotem. No i dobra, słuchajcie, tam trzeba te sprawy wyczyścić. Wiecie, tam gdzie o-ringi idą, nie? Żeby nie było nam żadnego wycieku. Ładnie ja użyłem takiego pada, żeby to tam wyczyścić. Żadnego rdzy nalotu i wkręcamy nowego filtra. Dobra, wkładamy sobie śrubkę, wkładamy i rączką próbujemy wkręcać. Miejmy nadzieję, że się równo wkręca. Nie zepsujmy nic tam gwintu. Róbmy to powoli i delikatnie. Jeżeli czujesz, że ręką się nie wkręca, przerywasz jeszcze raz, bo może krzywo się wkręcić.
My baby.
What do you say? Ooh, ale big face. No small face. What do you say? Passion, love.
Yep.
How call Alfa? Alfa family. Alfa family?
What?
You know, I have passion, love family, VAG family.
Yeah.
Volkswagen Auto Group, guys. Volkswagen! Ja, natürlich. And you? Passion, love?
I don't know.
You don't know what you love?
What's it called?
I don't know, Alfa. I don't know how call Fiat Group.
The best.
The best. No, the Scheiße.
The best.
Das Scheiße, that motors is dead. Natürlich habe grabki. We finish. No dobra, jeszcze raz zbliżenie. Tu są te dwie śrubki. Wkręcacie, wkręcając, wychodzi nam cały PCV valve odma. Także jest to fajne, mądre rozwiązanie. Także widzicie. Nie tylko złe rzeczy Alfa robi. You see?
Do you want to clean?
Yeah. Anyway, we put new oil. Just clean in video. Do behind stand.
Just Yes, bro.
Yes, bro. No, it's clean. Which one? I think this is big.
Good.
You see, people see?
Yeah.
You don't see it, people see.
I think they see now.
Hello, very nice. You know why I do massage?
Why?
Make sure it's no twist. Anyway, we put new oil. You want clean? We have parts number.
I can get it.
Yeah. It is nice tell people a parts number. I'm send you, so I have. Because no on the bag, that's interesting. Briefly.
Very good.
Very good. This in the camera?
Yeah.
Just do massage, make sure it's O-ring nice and smooth, no ring here. It is like should be. Show me new one. No, maybe give me close.
Ah, that's good.
That's good. Clean.
Can I have?
Can you have? Of course you have. If you wanna. <laughs> You look. This is fancy, do two, two, two. Fancy. You know, I want to make your tools slightly dirty.
Yeah, good. Do it.
You know, because now it looks like I have tools, you look, guys.
Very good.
We take, guys, take off the bolt, wykręcamy śrubki. Ciach, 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 ciach. Nie wiem, jaka to jest śrubka, dziesiątka.
Didn't need that for putting it back on.
No, just pull. Dobra, słuchajcie, wbijając, załóżcie sobie soketa, żeby nasadkę, żeby była tej samej wielkości co tu, żeby nie uszkodzić. Tu, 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 tu. Hammer. Maybe flat.
That's in already.
Huh?
No?
No, no, it's more. We need slightly more. Slightly, you see?
Oh yeah.
If you do that self, just socket that hard, that it's soft. Yeah. Very nice, oh, ja natürlich, ja, ich liebe Alfa. Tadam. Teraz tak, smarujemy wszystko olejem i wciskamy. Music. Dobra, słuchajcie, położymy sobie troszkę tu, tak posmarujemy dziurkę, paluszka włożymy, żeby była szczęśliwa. Posmarujemy to wszystko sobie olejem. Tak, tutaj te o-ringi również pomasujemy sobie, pomasujcie, tak, tak, żeby to wszystko ładnie wyglądało. Nie?
Wrong way, I think.
Yeah, I think as well wrong way.
Or this way.
Yeah.
Twist that.
Wait, we see. Ah, Louis, absolutely. Two, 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 two. Man.
I think.
Yeah, you think it's good thing. So we take bolt now i wkręcamy. Well, half Polish, half English.
What?
We take bolt and Tight, yeah.
Tighten.
Dobra, słuchajcie, teraz wkręcamy śrubkami ciach, ciach, ciach. I powinno być dobrze. Dobra, słuchajcie, wszystkie śrubki od tego są tego samego rozmiaru, więc obojętne. Cut you. Dobra, słuchajcie, teraz te śruby wkręcajcie sobie na cross, naprzeciwko, trochę obrotów jedna, trochę obrotów naprzeciwko druga, żeby to ładnie się ułożyło. Słuchajcie, tutaj mamy te śruby, są aluminiowe. Wkręciłem stalowe i będziemy dociągać to wszystko stalowymi śrubami, bo boję, naprawdę boję się, że się zerwie i będziemy mieć problem, więc wkręcamy stalówki na krzyż, nie? Dobra, słuchajcie, no uważajcie, to trzeba dopasować, trzeba do góry, w bok i do góry i wpychać, wpychać. Jest to trochę tricky, ale udało się, tak jak widzicie, śruby już wkręcamy. Ręką powinno to wejść, ręką to powinno wejść i dotrzeć do końca, ale mówię, góra, dół, góra, dół, lewo, prawo, po prostu w ten sposób, góra, dół i pchamy do środka. Zabawy, zabawy, ale lecimy do przodu. Trochę zabawy z tym, żeby włożyć wszystko równo i w ogóle, ale udało się, tak jak mówię. Góra, dół, ruszajcie, żeby to wsunęło się, bo można popsuć gwinty. Te śruby kupcie nowe. My nie mamy, użyliśmy starych, są pewnie aluminiowe, lepiej wymieniać. Także jedziemy do przodu, teraz zakładamy tego gościa i jedziemy do przodu. Dobra, słuchajcie, paski ogólnie są numerami te same, ale ten trochę już się chyba wydłużył, mi się wydaje. Zakładamy pasek ładny. Nie wiem, ile ten ma frezów. Ale w końcu z Alfy przyszedł. Rysuneczek mamy piękny i z tego rysuneczku ściągamy, jak to założyć. Ok. No dobra, rysunek pomógł, bo źle założyliśmy. Tak to ma iść. Teraz zakładamy klucz, zwalniamy i wyciągamy śrubokręt, wtedy będzie napięty.
Yeah, we need to look, make sure guy. Dobra, jak brum, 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 jak się udało, to sprawdźcie, czy wszystkie kółka mają dobrze. Czy wszystkie kółka są dobre. Ja tu sprawdzałem, kręciłem, czy nie mają jakiegoś luzu, po prostu pękł ze starości. Kończymy z Alfą, zakładamy pokrywę. Comment problem został. What is it?
Probably
I kończymy. Ciao bambino. Ciao bambino. You don't go. You want to speak? Maybe coffee? You go. See ya Monday?
No. Thursday.
Hey, Thursday. Dobra, witajcie, słuchajcie, 2.2 jdt ma dwa dosyć duże problemy. Pierwsza jest odma. Pierwsza jest to odma, słuchajcie, z tego co sprawdziłem, to ona po prostu przepuszczała olej. I może parę słów o odmie. Zawsze jak robię serwisy, zaglądam do turbinki, zaglądam <clears throat> do odmy, do rury. Dlaczego warto to zrobić i jakie problemy odma Wam może zrobić? Słuchajcie, odma może się zepsuć na dwa różne sposoby. Pierw odma, co to jest? Odma, jakby powiedzieć, jest valve, jest po prostu silnik pracując, tworzą się różne gazy w silniku. W komorze korbowo-tłokowej tłoki pracują, jakiś gaz przedostaje się, gorący olej też i te gazy muszą uciec, dlatego po to są odmy. Odma powinna przepuścić gaz Do lotu i ten gaz powinien być wprowadzony do komory spalania i spalony i wydalony. Jeżeli odma pierwsza, jakby powiedzieć, wada, to tak jak tutaj mieliśmy, jest to, że odma przepuszcza olej, nie separuje i leci z gazem. Dlaczego to jest takie niebezpieczne? W ogóle dlaczego tak to nie jest bezpieczne? Ze względu tego, że spalanie oleju, zbyt duże spalanie oleju w dieslu, w silnikach benzynowych i jak w dieslach i jak benzynach silnikowych jest niedobre, bo przy spalaniu oleju tworzy się popiół. Popiół jest niewypalany, a zapycha nam DPF, dlatego warto tam zobaczyć, żeby nasz DPF dłużej żył. Jeżeli masz silnik benzynowy, jest to niewskazane dla twojego katalizatora. To jest pierwsze. Po prostu spalanie oleju nie jest dobre dla silnika samego i oczywiście dla waszego DPF-a. Po prostu zapycha, wtedy trzeba go wyciągnąć, wyprać, bo no niestety nie wyczyścimy go, nie wypalimy, tylko chemicznie pod maszyną go wyczyścimy wtedy. To jest po pierwsze. Po drugie, jeżeli odma zapcha się, ciśnienie wzrasta w silniku i wszystkie uszczelki, które są słabsze turbiną, ten gaz gdzieś musi uciec. Rośnie ciśnienie i wylatuje turbiną, wylatuje jakimiś uszczelkami już słabszymi. Po prostu nie jest to dobre dla samego silnika. Oczywiście również olej w turbo oznacza spalanie oleju i znowu mamy zapchany DPF. Dlatego warto to zrobić i warto tam zajrzeć. Jeżeli chodzi o 2.2 JTI, tak jak dobrze mówię, to jeszcze ma jeden problem. Widziałem, że ta odma już jest, ten filtr jest już inny. On tam ma nakładkę. Miejmy nadzieję, że będzie dłużej żyć, ale słuchajcie, po prostu bym wymieniał odmę co 160 tysięcy kilometrów, 100 tysięcy mil. U mnie zamierzam też odmę wymienić, także no co wam powiem. Następna wada w tych silnikach jest smok pompy oleju. On jest w misce oleju i jest tylko z miską przykładany i pomiędzy jest uszczelnienie. Te uszczelnienie, zaraz wam może jakieś fotę wrzucę. Te uszczelnienie jest, słuchajcie, z czasem po prostu twardnieje, jest Jest strata ciśnienia oleju. To jest bardzo niebezpieczne. Część kosztuje parę groszy, ale niestety, żeby miskę ściągnąć, trzeba ściągnąć całe sanie, całe zawieszenie rozpiąć i dostęp do miski mamy. Ściągamy miskę i wymieniamy część za 20 pi. No może nie 20, 20 funtów. 20 funtów. No niestety, masz ten silnik, polecam zająć się odmą pierwszą. Tak jak widzieliście, mogliście sobie obejrzeć. Nie jest to trudne, parę rzeczy trzeba pamiętać. Jak już założymy nowe o-ringi, ja założyłem, było wszystko, wszystkie śruby pasowały, wszystko było perfekcyjnie, dokręcając, okazało się, że się nie dokręca. Wtedy nie na chama dokręcamy, bo to oznacza, że coś to przecież tylko tam są o-ringi. Odkręciłem, wkręciłem, odkręciłem. Następnie wziąłem ten element z o-ringami, wsadziłem, zacząłem ruszać góra, dół, boki, boki i wciskać. I weszło. Więc nic na siłę, wszystko z głową, a aluminiowe śruby wymieńcie też. My nie mieliśmy, nie pomyślałem, że tam aluminiowe śruby są, lepiej wymienić. Kupić nowe od razu z tym. No i tyle, no. Także co wam powiem, dbajmy o tą odmę, bo niby niektórzy mówią, że a, to odma, ale jednak spalanie oleju jest niedobre dla waszego DPF-a, dla waszych. Samo to 1, 2 litry TSI, słuchajcie, odma zabija. Tam też trzeba wymieniać odmę, tam jest dużo łatwiej tą odmę wymienić u góry. W dieselku już 2 litry TDI niestety trzeba wtryski wyciągnąć, bo odma jest całą pokrywą zaworową, więc tam już trochę roboty jest, tu też trochę zabawy było, ale da się. Także silnik 2 litry, 2 litry JDI odma i słuchajcie, ten o-ring na, no i miskę ściągamy i tą uszczelkę na jak to się nazywało? Na smoku pompy olejowej. Tam po prostu z czasem jest brak ciśnienia. A jak na razie to co? Pasja, miłość, rodzina, VAG rodzina, trzymajcie się. Za tydzień będzie VAG. Będzie dobrze, będzie zabawa, będzie czyste porno. Na razie.